Lektura dokumentów od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz Rady Mediów Narodowych potwierdzają jedno, że państwowe instytucje odpowiedzialne za nadzór nad mediami publicznymi zawiodły. Ale nie oszukujmy się, odpowiedzialność za chaos w mediach publicznych nie spoczywa wyłącznie na tych organach. To także rząd Donalda Tuska, który zamiast zaprowadzić porządek, doprowadził do prawnego i instytucjonalnego bałaganu, z którego media publiczne nie podniosły się do dziś. Telewizja Polska w likwidacji i Polskie Radio w likwidacji są dalekie od standardów, jakich oczekiwaliby Polacy. Dodam od siebie, że nie tego Polacy chcieli, kiedy w 2023 roku wybierali i głosowali na polityków z obecnie istniejącej koalicji rządzącej. Przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, pan Maciej Świrski, w swoich działaniach nie jest bezstronny i niezależny. Przedstawia nam sprawozdanie, w którym znajdziemy wiele solidnych oskarżeń wobec tego, co dzieje się z mediami publicznymi, ale nie jest mu też daleko od politycznego manifestu. Ta sama rada łamie prawo, blokując środki z abonamentu, prowadząc postępowania koncesyjne w sposób przewlekły i nieprzejrzysty, ignorując także raporty dla Komisji Europejskiej i stosując nielegalne kary wobec nadawców. Rada Mediów Narodowych, powołana do nadzoru nad spółkami medialnymi, zajmowała się w 2024 roku niemal wyłącznie personalnymi roszadami, powoływaniem i odwoływaniem zarządów, rad nadzorczych i rad programowych. Zero wizji, zero refleksji nad misją mediów publicznych. Przez większość roku Rada Mediów Narodowych funkcjonowała w wewnętrznym konflikcie, ignorując potrzeby obywateli i dramatyczną sytuację finansową mediów. Ale, drodzy Państwo, niech obecna władza nie udaje, że nie ma z tym nic wspólnego. To rząd uruchomił proces likwidacji mediów publicznych w trybie, który nie tylko Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji określa jako bezprecedensowy i całkowicie bezprawny. W jego wyniku media publiczne straciły stabilność finansową, nastąpił gwałtowny spadek oglądalności, nawet o 76% w przypadku TVP Info, a dostęp społeczeństwa do różnorodnych źródeł informacji został ograniczony. My naprawdę słyszeliśmy, że będzie czysta woda. Mieliśmy mieć pluralistyczne media z miejscem dla każdej strony sporu. Tymczasem z danych Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wynika jasno: w 2024 roku media publiczne faworyzowały nową koalicję rządzącą. Można zacytować ze sprawozdania. Została zachwiana równowaga w prezentowaniu stanowisk partii politycznych w węzłowych sprawach politycznych. Media rzekomo, cudzysłów, odzyskane, pozostają po prostu tubą władzy. W tym zakresie naprawdę nic się nie zmieniło. Partie opozycyjne, w tym moja partia Razem, są niewidoczne, marginalizowane lub pokazywane w stronniczym kontekście. W telewizji polskiej partie opozycyjne otrzymały 16% czasu antenowego, a z kolei partie koalicji rządzącej 84%.
W Polskim Radio to odpowiednio 30% i 70%. A dla porównania w drugim kwartale 2023 roku za poprzedniej władzy 79% czasu antenowego przypadło partii rządzącej, opozycji 20%. Zmieniło się coś? Nic się nie zmieniło. W ubiegłym roku, którego dotyczy ta debata, bo debatujemy nad sprawozdaniami dotyczącymi 2024 roku, kiedy toczyła się kampania do Europarlamentu, w maju 2024 roku do rozmowy dnia w TVP nie zaproszono żadnej kobiety, a niemal 90% polityków występujących w tym programie reprezentowało koalicję rządzącą. Więcej niż połowę gości, bo 68% stanowili przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej. I podobnie sytuacja wyglądała w maju 2024 roku w innych programach. Przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej stanowili ponad 45% w Gościu Poranka, w programie Bez Uników 43% politycy Koalicji Obywatelskiej. Z kolei w Pytaniu Dnia nie wystąpił w maju żaden polityk Konfederacji. Czy to są pluralistyczne media? Bo zamiast czystej wody, drodzy państwo, mamy starą zupę. I powiedzmy sobie jasno, nie ma uczciwej demokracji bez niezależnych mediów publicznych. I te instytucje, zarówno KRID, jak i Rada Mediów Narodowych, trzeba je gruntownie przebudować. Ale równie ważne jest to, żeby skończyć z pokusą każdej kolejnej władzy, by odzyskane media zamienić we własne media. Bo media publiczne po prostu nie mogą być łupem politycznym. To nas donikąd nie doprowadzi. Media publiczne nie są po to, by głaskać władzę po głowie. Mają patrzeć władzy na ręce, niezależnie od tego, kto aktualnie siedzi, zasiada w Radzie Ministrów. I dzisiaj tak nie jest. Polska potrzebuje silnych, rzetelnych, niezależnych mediów publicznych, ale takich, które są naprawdę publiczne, nie tylko z nazwy. Mam nadzieję, że państwo się zastanowią nad tymi danymi. Ja mam pytanie i do pana przewodniczącego Świrskiego, i przewodniczącego Króla. Jakie działania zamierzacie państwo podjąć w celu poprawy pluralizmu obecności przedstawicieli różnych ugrupowań politycznych w mediach publicznych? Przywoływane przeze mnie dane w moim wystąpieniu jasno pokazują, że część sceny politycznej nie ma szansy zaprezentować się w mediach publicznych Polakom. Podobnie wygląda kwestia obecności kobiet w tych programach. Czy zamierzacie państwo monitorować, podejmować także jakieś inne działania, jeżeli chodzi o obecność polityków, polityczek w mediach publicznych, po to, żeby mogły przedstawiać swój punkt widzenia, programy swoich ugrupowań, bo w tym momencie te proporcje po prostu są zachwiane, nie odpowiadają temu, jak wygląda scena polityczna w Polsce, co wprowadza w błąd po prostu odbiorców tych mediów. Dziękuję. Naprawdę nie da się państwa słuchać. Jedni drugim mówicie, że wy przez 8 lat niszczyliście media publiczne. A co robicie wy? Robicie dokładnie to samo. Tak samo jak za poprzedniej władzy Opozycja nie ma czasu w mediach. Naprawdę, naprawdę tak to wygląda. Podczas debaty podawałam państwu konkretne dane i konkretne fakty. Proszę się do nich zwrócić, proszę zobaczyć, jak wygląda zarządzanie telewizją, radiem za waszych rządów. Wstyd. Polacy nie chcieli takiego rozwiązania, które dostali. Miała być czysta woda, jest stara zupa. Wstydźcie się.